Cześć wszystkim, z tej strony Asia i witam Was z Bali. Dzisiaj postanowiłam nagrać vloga, gdyż prawdopodobnie będziemy szykować się na inną plażę. A teraz po deszczowym poranku zapraszam Was na śniadanie z nami. Znaleźliśmy nowe miejsce z nasi campur i właśnie czekamy, ale z tego co widzę, porcje są ogromne. I bardzo dużo ludzi, bardzo tłoczno. Może dlatego, że tak bardzo tak pada na dworze. Oj. Już jedno nasi campur przyszło do nas. Wygląda tak, bardzo duża porcja, prezentuje się super. Wzięliśmy wersję na ostro. Właśnie jesteśmy w Jimbaran Fishmarket. Zaraz wchodzimy do środka i pokażemy Wam, co tam się znajduje. Z tego, co Bagus mówił, są tam najświeższe ryby, owoce morza, więc jest to najlepsze miejsce, jeżeli chcecie zjeść coś świeżego i dobrego. Ale śmierdzi strasznie, już czuję tutaj stąd. Nie?
Tak.
Tutaj widzicie tradycyjne łódki, którymi właśnie wypływają, żeby złowić te wszystkie ryby. Wygląda to bardzo kolorowo, ale śmierdzi tutaj strasznie. You want? So buy. Make the good negotiation. Huh?
No money.
No money? You can buy the small one.
Not enough.
No. Plaża w Jimbaran także cała zaśmiecona. Yeah, you like back? Yeah, love. It's time for sunbathing. When you want to sit? When you want to sit and relax? W porze deszczowej wszystkie plaże wyglądają tak źle. Już sama nie wiem nawet, na którą można pójść i spokojnie poleżeć.
Ostatnio zauważyłam, że praktycznie nie nagrywam wam, co jemy, a jak tak, to tylko nasi campur, więc dzisiaj postanowiliśmy na coś słodkiego. Tutaj to ciasto nazywa się trambulan i jest to ciasto z, czy my wzięliśmy z serem, bananem i mlekiem. Smażone banany z czekoladą, z serem. A tak spędzamy popołudnie, oglądając Harry'ego, w tym wypadku dwójkę, ponieważ Bagus nigdy nie widział w całości. Wraz z kotkami, które właśnie biorą prysznic u nas na kanapie. A tak oglądamy film cały czas. Naprawdę? Really? No tak. A kończymy oglądać tak. Abusiem siedzącym na laptopie i przeszkadzającą Abusią. Yes? Who is disturbing? Who is disturbing? To są moje dwa ostatnie dni, więc postanowiłam nagrać takiego pożegnalnego vloga. Właśnie jedziemy na Kuta Beach, po drodze zjeść coś, prawdopodobnie z jakąś zupkę z makaronem. Zobaczymy, co będzie i spróbuję wam nagrać na wieczór w planach może jakiś klub, gdzieś się wybierzemy. Zapraszam. A to jest jedno z najbardziej popularnych aut tutaj na Bali. Jest to Fortuner i ma go prawie każdy. Mieszkający na wsi, w rozwalającym się domu, ale samochód musi być. A tak właśnie wygląda mie ayam i Bagus wziął z pulpetami, które wcale nie smakują jak pulpety, większość jest tam mąki, a ja dzisiaj odpuściłam na razie. Yeah, you will try? Tell me if it's good. A jak całe przygotowanie. You don't want to kill the taste using the spicy?
I want to look good in video.
Ah, okay. 1, 2, 3. Good one? Good. A tak jak jedzą wszystko ludzie z Indonezji, dodając sambal, który zabija smak całej potrawy i wszystko smakuje jak sambal. I wtedy jest dobre.
Pysznie.
Pyszne? Because of sambal? Plany się nam trochę zmieniły, bo jak zobaczycie, niebo jest straszne. W okolicach Kuty, więc prawdopodobnie tam pada i postanowiliśmy przyjechać na Jimbaran Beach, czyli plażę najbliżej nas. Jest ona całkiem czysta, jak na warunki teraz na Bali. Piasek ciemny, bo padało wcześniej, ale wieje strasznie, ale woda jest przegorąca. Ale zastanawiamy się, czy iść się kąpać, bo nikt się nie kąpie, czy sobie odpuszczamy. Szczerze mówiąc, to są moje dwa ostatnie dni, więc chętnie bym się wykąpała, tylko tak troszkę chłodno jest. Chyba zaczyna padać. Nie wiem, czy Wam już to pokazywałam, ale dzisiaj na kolację mamy sate ayam, czyli grillowanego kurczaka w sosie orzeszkowym z ryżem oraz zupa z baraniny.